Cześć kochani, witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Zrobimy sobie czytanie Masz wiadomość. Zobaczmy, jaka tutaj energia do Was przychodzi, jaka energia chce się tutaj dla Was pokazać. Ja, kochani, oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za Wasze komentarze. Wszystkie czytam i o Was wszystkich sobie wtedy myślę. Także nawet tak Wasze komentarze zostają tutaj bez odpowiedzi, bo nie zawsze ten czas tutaj mam, żeby wszystkim tutaj odpowiadać. Ale czytam i jestem z Wami, jesteście w moich myślach też. Także dziękuję Wam, że tutaj po prostu dzielicie się tutaj kawałkiem swojego życia ze mną. Bardzo jest mi miło z tego powodu. I bardzo Wam, kochani, za to dziękuję. Dziękuję oczywiście za wspieranie kanału, za to, że to robicie, że wspieracie to, co robię, za wszystkie, kochanie, kawy, które mi stawiacie, za to, że po prostu no, wspieracie jak możecie tutaj ten kanał. Także no, bardzo jestem wdzięczna Wam za to. Dobrze, zobaczmy, jaka tutaj wiadomość dla Was. Co tutaj do Was przychodzi? Dobra. I jeszcze jedna karta. Dobra. Czytanie jak zwykle z 5 kart. Będę karty dokładała, <clears throat> jak tutaj coś będzie niejasne. Zobaczmy sobie, jaka tutaj energia na spodzie talii, co tutaj będzie przyświecać temu czytaniu, jaka sytuacja, co chce się tutaj pokazać. O, nowa miłość, nowe uczucie, nowy początek dla relacji, może powrót jakiejś relacji. Kielich wypełniony uczuciem, które no, wylewa aż się z tego kielicha, czyli no, będzie sytuacja, że albo ktoś tutaj tą rękę tutaj ze swoimi uczuciami, po prostu swoje uczucia poda <laughs> jak na dłoni, także te uczucia zostaną Wam tutaj ofiarowane. Także no, piękna karta mówiąca o nowym początku, o takiej pełni emocjonalnej, że No tutaj ten kielich też bardzo często symbolizuje Wasze serce i <clears throat> ono mówi o tym, że te serce wypełnia się tym uczuciem, tym szczęściem, tą radością. Także no, dla niektórych z Was jakaś może nowa relacja, nowa osoba, która się gdzieś tutaj pojawi w Waszym życiu, albo też osoba, która gdzieś może powrócić z przeszłości do Was, z nową ofertą dla Was. Także no, zapowiada się przyjemnie, że tak powiem, no bo to uczucie, ten kielich, gdy jest pełny, gdy my jesteśmy pełni tych pozytywnych uczuć, no jest nam z tym bardzo dobrze. To może być, jeżeli tutaj jakichś relacyjnych spraw nie macie, może być oczywiście, może chodzić o po prostu spełnienie, czy jakiś nowy, spełniający właśnie początek, jeżeli chodzi o pracę, czy w rodzinie. Coś pięknego takiego może się pojawić, co spowoduje, że będziecie czuć się po prostu usatysfakcjonowani, pełni uczuć, pełni radości, pełni miłości, także no przepiękna energia. Dobra. Jestem ciekawa, jak to czytanie tutaj <laughs> dalej się rozwinie. Mam nadzieję, że przyjemnie, tak jak się zaczęło, tak się skończy. Chociaż to tak nie zawsze jest. Dobra, patrzymy. Rydwan. No i tutaj sprawy ruszają do przodu. Tu się zadziewa, tu się dzieje, tu po prostu jest akcja, tu się dzieje coś szybkiego. Ten nowy początek może dziać się nagle. Wy tutaj ruszacie jak z kopyta lub po prostu coś do Was tutaj rusza z kopyta. I no, to jest postęp, to jest pójście do przodu. Może jakaś relacja właśnie nowa, która gdzieś tutaj, ten kielich, który, to karta Asa Kielichów, który mówi o nowym początku. No dla wielu z Was może być tak, że tutaj no, coś nowego się zaczyna, coś, co tutaj daje Wam uczucie tej pełności, tej radości. Także no, rusza coś naprzód, jest jakiś postęp, jest jakiś sukces w jakiejś tutaj sprawie. A tutaj, no niespodziewanie, <laughs> trójka mieczy. Piękne karty, no i <laughs> trójka mieczy, która jest już, że tak powiem, mniej piękna. W ogóle nie jest piękna. No zobaczcie tutaj tą kobietę. Ktoś ją tutaj, ten miecz w nią wbił i no ona cierpi, ona płacze, <clears throat> cała tutaj w tych płomieniach, w smutku, w tym rozczarowaniu. Ona ma tutaj te serce swoje, które na dłoni, które zostało przebite. Także ja sobie zaraz tutaj będę te karty dalej odsłaniać, ale to może być sytuacja, w której Wy byliście zranieni i przychodzi jakieś nowe uczucie, oddalacie się może od tego, co było. Chociaż może być tak, dla niektórych, że to, co tutaj nowego przyjdzie i ta nowa tutaj relacja, czy te nowe uczucie, no może szybko doprowadzić do tego, że będziecie po prostu zranieni. Że to będzie relacja, która może dać iluzję, że to jest spełnienie moich marzeń, ale szybko tutaj <laughs> przyjdzie tak jakby spojrzenie na to, że to jednak mi nie służyło. Dobra, ja zobaczę dalsze karty, także nie chcę tutaj tyle wersji tutaj Wam mówić. Dobra. Karta Księżyca. Ja sobie te dwie karty też już odsłonię, bo chcę mieć tutaj całościowy obraz, bo tutaj z tego, co widzę, tutaj wersji może być wiele. Siódemka mieczy i ósemka mieczy. No kochani, tak jak się pięknie zaczęło, no to niestety pięknie się w ogóle nie kończy. Także powiem tak, no niestety przychodzi coś, albo może to jest nawet właśnie jakiś ex z przeszłości, który Was gdzieś zranił. I to, co tutaj przynosi ta osoba, no to daje Wam dużo do myślenia. To jest coś, co przysparza Wam też dużo lęku. Także no niestety, zaczęło się fajnie, ale no tak jak w życiu. Mamy nadzieję na coś, przychodzi coś pięknego, ktoś tutaj oferuje nam coś, oferuje nam jakieś zakochanie, że my się zakochujemy, ale tak naprawdę to przysparza nam tylko problemów, lęku, rozczarowania. Coś może być i tutaj widzę, że ta akcja, może to już było u Was, a może to dopiero przyjdzie, także dla tych, co przyjdzie, to uważajcie. No, ktoś tutaj przyjdzie z uczuciem, przyjdzie jakieś zakochanie i to będzie się działo, mam wrażenie, bardzo szybko, ale tak jak szybko się zacznie, tak szybko może się skończyć. I te zakochanie, to, że zaangażowaliście się tutaj w tą relację, no może Wam nie wyjść na dobre. Jako że i siódemka mieczy, i ósemka mieczy, która mówi o tym, że no jesteście w takim lęku, w strachu. Bardzo często też, no, mam wrażenie, i jeszcze ten księżyc tutaj, który mówi właśnie o tajemnicach, o jakichś sprawach, które przysparzają Wam dużo lęku, tak jakbyście Mam wrażenie, że po prostu jesteście nieszczęśliwie zakochani. O, tak jednym zdaniem, jakbym tutaj to czytanie widziała, bo ta osoba tutaj może Was oszukała, no nie może, ale chyba na pewno, zraniła Was, jesteście emocjonalnie tutaj trochę pokiereszowani, siedzicie w jakiejś umysłowej tutaj negatywnych myślach, które Was gdzieś tam spętały, nie potraficie z tego tak jakby wyjść. No mam wrażenie, że to jest po prostu nieszczęśliwe zakochanie. To szybko, mam wrażenie, to się działo, czy ta relacja, czy tutaj, tak jakby <clears throat> zakochaliście się, ale szybko przyszło to rozczarowanie. Tak jak szybko przyszło, tak szybko chyba poszło i no tak to tutaj wygląda, po prostu niespełniona miłość, nieszczęśliwe tutaj chyba zakończenie. Ja jeszcze będę dobierać karty. Dobra. Zobaczę, co tutaj dalej się pokaże. Dopowiemy sobie rydwan. Dziesiątka kielichów. No <laughs> i dziesiątka kielichów i tutaj kielichy. Mi się wydaje, że tutaj właśnie było szybko ta relacja się rozpoczęła, mam wrażenie. Szybko tutaj wy gdzieś w to weszliście. Szybko może otworzyliście swoje serce. I było ta osoba może ona no, tak powodowała, że szybko się zakochaliście. I te zranienie wtedy też, no tak jak szybko te zakochanie przyszło, tak te zranienie też chyba tutaj dosyć szybko się pojawiło. Albo się pojawi dopiero, także uważajcie, jeżeli kogoś tutaj poznaliście i ktoś tutaj no czaruje Was tutaj i Was tymi uczuciami chce tutaj zalać swoimi. Są bardzo często osoby, które, nie wiem, po 2 dniach pokazują, jak oni nie kochają, jak oni się nie zakochali, piszą i wariują, ale powiem Wam szczerze, to jest niemożliwe, żeby ktoś mógł się zakochać w tydzień. No może i się zakochać, ale to z miłością żadną w ogóle nie ma nic wspólnego. No są osoby, które bombardują wtedy tymi swoimi uczuciami, jasno je wyrażają, ale no tak jak szybko <laughs> te uczucia pokażą, tak szybko te uczucia gdzieś tam w nich gasną. Także coś takiego tutaj może być. Love bombing, czy tam jakoś to tak ma nazwę, nawet wiem o tym, że ktoś po prostu tą miłością po prostu tą drugą osobę zalewa. Ale tak jak on szybko zalał, <laughs> tak szybko gdzieś tam ta osoba się ulatnia. Tak może być. Dobra, trójka mieczy.
Król kielichów. No tu chodzi o tego króla kielichów. Król kielichów. Dla niektórych z Was może być to znak wodny, także może to rak, skorpion, ryby. Dla niektórych z Was, oczywiście, dla nie wszystkich. No tutaj było zranienie w miłości. No tu jest pokazany ten król kielichów, ale też z drugiej strony król kielichów to mogła być też relacja już taka trwała dla niektórych z Was. Może po prostu szybko doszło do tego tutaj końca i to się niespodziewanie zadziało, ale no, król kielichów to jest osoba, która te uczucia właśnie Wam jasno tutaj deklarowała. Ona tutaj, nawet dwa tutaj te kielichy ma, ten król. I on właśnie o tych uczuciach swoich może jasno mówić, jasno wyrażać. No ale tak jak wyraził, tak Wy tutaj no, czujecie się po prostu bardzo rozczarowani, zranieni. Do jakiegoś tutaj oszustwa po prostu doszło. Dobra, ja patrzę dalej. Siódemka mieczy. O co chodzi w tej siódemce mieczy? Co to było za oszustwo? Co oszukał? O co tutaj po prostu chodzi? Cesarzowa. No cesarzowa mówi <laughs> często o kochance, o drugiej kobiecie. Także no, mogło być tak, że nawet ta osoba, ten król, była tu miłość, ale no, gdzieś tutaj była jakaś zdrada, coś, co was nagle po prostu przebiło wam te serce. Ta zdrada mogła być gdzieś na wyjeździe, jako że ten rydwan, oczywiście <laughs> dla niektórych to mówię i no, mam wrażenie, że tutaj mogła być ta osoba trzecia i gdzieś ta cesarzowa tutaj, no, przy cesarzowej siódemka mieczy, no to jest dla mnie jasny sygnał, że <laughs> tutaj mogła być jakaś kochanka i to nawet nie jednorazowy jakiś numer, że tak powiem, tylko to mogła być, ta osoba mogła tutaj tą kochankę mieć już od dłuższego czasu. I to gdzieś tutaj wyszło na jaw. Dobra. Ósemkę mieczy. Zobaczmy, co w tej ósemce mieczy. Słońce.
Tak jakbyście nie mogli widzieć życia. Dla mnie karta Słońca często określa właśnie życie takie spełnione, radosne i wy, no, te życie jakby w Was zostało zamknięte, zablokowane. Te słońce jakby nie chce dla Was świecić. No trudna energia, no powiem Wam, że zapowiadało się pięknie, ale no niestety, nie będzie to czytanie dla Was wszystkich, jest to czytanie pewnie dla nielicznych. Gdzieś komuś tutaj serce zostało złamane lub zostanie złamane. Także Wy tutaj, no jakby te słońce, mam wrażenie, dla Was trochę zgasło, bo ta tutaj osoba, ona ma tą opaskę na oczach, ona jest zamknięta w swoich myślach, ona jest zblokowana i no, mam wrażenie, że nie dostrzega tego słońca, tak jakby te słońce gdzieś tam zgasło. Wy oczywiście ta energia może się zmieniać, kochani. Może to być tak, że Wy będziecie tą osobą, którą gdzieś tam ranicie partnera swojego, bo tutaj gdzieś jakaś osoba trzecia była. Tę energię sobie zmieńcie, bo to może być po prostu ta energia, lub możecie też być w tej energii tej kochanki tutaj. Także możecie tutaj się dostrzec tutaj tutaj w każdej z tej postaci, które tutaj się pokazują. Także no co mam Wam powiedzieć? No jak to w życiu? Miłość, zakochanie, <laughs> pełnia uczuć, a tu nagle gdzieś jakaś osoba trzecia, coś wychodzi na jaw i ktoś Was po prostu oszukał lub oszukiwał i może przychodzi po prostu, chce Was przeprosić. Zobaczymy, co tutaj się pod tym kielichem, asem kielichów pokaże. No bo ten as mówi o takim wyciągnięciu ręki. Może tu była taka akcja i ta osoba teraz przychodzi po prostu z tym kielichem, bo chce Was przeprosić. No jestem ciekawa zaraz, co tutaj mi się pokaże jako trzecia karta, taka decydująca. Zobaczymy, dopowiemy sobie tutaj te dwie karty i zobaczymy, o co tutaj po prostu chodzi. Piątka kielichów. No kolejna karta, która mówi właśnie o rozczarowaniu, o takich rozterkach, o bólu właśnie serca, o tęsknocie i też księżyc o tym mówi. Może po prostu tęsknicie za tym i ten kielich ma tutaj symbolizować wasze serce, że tęsknicie za tym uczuciem, za tą miłością.
Że chcielibyście może tego nowego początku i jest w Was lęk, jest w Was tęsknota. Nie wiecie, co tutaj dalej będzie. No, powiem Wam, że niefajne karty i no niestety, no, chciałabym coś tutaj <laughs> fajniejszego Wam przeczytać, ale no nie w tym czytaniu. Oczywiście, że kochanie, tutaj z Wami nie rezonuje, zostawcie to czytanie w cholerę i spójrzcie na inne, ale no, z niektórymi osobami to na pewno współgra. I jeżeli tak, to dawajcie proszę znać w komentarzu. Jestem ciekawa, ile tu osób jest w takiej sytuacji. Ale mam nadzieję, powiem szczerze, że niewiele. Ale no, takie sytuacje są i będą w naszym życiu. I to jest naturalne, że takie sytuacje będą. Zaraz wyłożę kartę tutaj radę, co macie tutaj robić i no zobaczymy. Oczywiście te energie, one są na chwilę i za chwilę ta energia może się zmienić. Może w tym momencie jesteście, albo to przyjdzie za chwilę tutaj ta energia tego złamanego serca, rozczarowania, tęsknoty, bólu, płaczu i tego, co złe. Ale może za chwilę to się pojawi coś nowego na horyzoncie i tak to przeważnie jest w życiu. Jedno się skończy i pojawia się coś nowego. Widocznie ta relacja nie była dla Was. Widocznie tak ma być, tak musi być. Wszechświat ma dla Was coś może lepszego, coś innego, coś bardziej wartościowego niż to tutaj, co było. No bo to wartościowe nie jest, jeżeli inna osoba tutaj ma jakieś kontakty <laughs> z kimś innym, no to w ogóle to nie jest wartościowe i do niczego tam to nie jest potrzebne. To niech sobie ta osoba po prostu idzie dalej swoją drogą. No dobrze, kochani, wyciągam teraz kartę radę, wskazówki dla Was. Paź mieczy i eremita. Paź mieczy mówi o tym, żeby dowiadywać się, żeby informować się, żeby uczyć się też. Jeżeli coś tutaj zraniło, może po prostu trzeba by wyjść i z kimś porozmawiać na ten temat, poszukać pomocy, zorientować się w temacie. No, karta pustelnika mówi o wewnętrznej mądrości. To jest ten eremita, on zawsze ma przy sobie takie światełko i ta lampa mówi o tym, że on ma w sobie te światło i poszukajcie w sobie tego światła, uczcie się tego, co macie wewnątrz. Spójrzcie na swoje emocje, na swoje uczucia, co Wam tam w duszy gra, gdzie Was najgorzej te takie tutaj raniące jakieś relacje, gdzie one są w Waszym ciele, co Wam tam w tym ciele, gdzie Was to uwiera, bo bardzo często ten ból i ta tęsknota, no to jest tęsknota tego wewnętrznego dziecka naszego i ono najbardziej tak za tym tęskni, za tym, co nie dostało. Także przyjrzyjcie się temu, spójrzcie na to, szukajcie informacji na ten temat. Badajcie siebie, badajcie swoje wnętrze, co Wam tam w duszy gra, bo tak naprawdę na poziomie tego rozumu, no to wiemy, że to nie było dla nas tak naprawdę i dobrze, że to się skończyło, ale te nasze wewnętrzne dziecko, które gdzieś tam często, gęsto nie dostało gdzieś tam tych uczuć jako mała taka istotka, no to ono gdzieś najbardziej tam cierpi i po prostu dla niego to jest jakaś trauma, ale no te karty mówią, żeby zajrzeć to w wasze wnętrze, zobaczyć, co tam w waszych duszach gra i po prostu odwołać się do tego, do tych waszych mądrości, które macie w środku, bo wy macie je, pustelnik ma i tak naprawdę to jest mędrzec. Pustelnik jest mędrcem i macie po prostu aktywnie poszukać tego w sobie tutaj, w swoim wnętrzu. Odpowiedzi może tutaj. Pytajcie siebie, pytajcie siebie w ciszy, spokoju i te odpowiedzi tutaj na pewno przyjdą. Dobra, kochani, to by było na tyle. Pięknie się zaczęło, niefajnie się skończyło, ale tak jest, każda taka relacja nas czegoś uczy. Zawsze mówię, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, także nie ta osoba, to przyjdzie kolejna, także nie ma się tutaj <laughs> co za dużo w tych tutaj negatywnych uczuciach siedzieć. Oczywiście, że boli, ale tylko w takich sytuacjach idziemy dalej najczęściej i rozwijamy się i uczymy się siebie, nie tylko siebie, ale też innych. No dobrze, kochani, bo się troszkę tutaj rozgadałam. To by było na tyle. Kochani, jeśli Wam jest za mało, oczywiście piszcie na maila. Mail jest zawsze w opisie filmu. Mogę Wam zrobić czytanie prywatne oczywiście, jeśli macie ochotę, także piszcie. A ja Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście tutaj i do usłyszenia w kolejnych czytaniach.